Cześć, witam Was, Ludowy Obserwator. Słuchajcie, mm, dawno nie było nic o moim tak zwanym SAFE, czyli systemie awaryjnego funkcjonowania, który, przypominam, jest podjęciem pewnych działań, kroków w celu przygotowania się na różne trudne sytuacje, które mogą zaistnieć, czyli zmagazynowaniu pewnych rzeczy medycznych, żywnościowych, narzędzi, odpowiednim tego rozlokowaniu w środowisku, w którym się jest i korzystaniu z tego w miarę jak terminy ważności uciekają, więc y, trzeba gromadzić rzeczy, które można rotacyjnie wymieniać i trzeba też gromadzić rzeczy, które jesteście w stanie na bieżąco zużyć. W moim przypadku, co zaraz zobaczycie na filmie, są to jakieś, jakaś żywność sucha, czyli makarony na przykład, plus trochę innych rzeczy. Są to konserwy z terminem ważności i są to jakieś na przykład gotowe dania typu fasolki czy pulpety, które również jem, używam i też mogę rotować. Obecnie zabieram z magazynu rzeczy z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, idą normalnie do kuchni i są po prostu przeze mnie zjadane. Natomiast noszę i magazynuję sobie rocznik dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć w tej chwili. Do dwadzieścia siedem jakoś jeszcze nic, nic, nic nie sięga. Piwnica, którą mam, jest powiedzmy już wyposażona, przygotowana w siedemdziesięciu procentach. To jest mała piwniczka. Mam magazyny w paru miejscach. To jest główny. Tam jest praktycznie wszystko to, co, to, co w skład tego mojego całego systemu ma wchodzić. Dodatkowo mam trochę rzeczy w samochodzie, wożę ze sobą, taki, taki pakiet awaryjny. Film o nim robiłem, zaraz go Wam tutaj wyświetlę. Link do niego. Mam w drugim miejscu, w innym miejscu mam zgromadzoną pewną ilość wody. Nawet dość sporo, bo tam jest ze sto pięćdziesiąt litrów czy dwieście zgromadzone wody. Dodatkowo magazyn wody mam jeszcze w mieście, w miejscu pracy. Prowadzę prywatną działalność, więc sam sobie mogę trzymać takie rzeczy. I dodatkowo y, mam jeszcze w mieszkaniu, ale to już bardzo niewielka ilość. Ten mój magazyn y, mogę sobie obsłużyć z zewnątrz, czyli gdyby się coś wydarzyło, że nie będę mógł skorzystać z mieszkania, to mam ukryty gdzieś w okolicy klucz, żeby się tam dostać. Magazyn jest zamykany. Klucz oczywiście jest zamknięty tak, że, że nie, nie budowałem nie wiadomo jakich betonowych sejfów, ale nie powiem, gdzie to jest, jest ukryty i, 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 i schowany. Klucz nie, nie jest w odległości dwudziestu kilometrów, jest znacznie bliżej. Mam go schowanego w pobliżu. Jestem w stanie się tam dostać z zewnątrz, jak mówiłem. I Film, film w ogóle powstał ten, ten w tej chwili, mm, dlatego że kolega mnie zapytał, czy, czy coś z tych moich przygotowań na wojnę atomową, jak to powiedział, dalej robię, więc no podzielę się już wcześniej. Tak jak mówię, piwnica jest wyposażona, przygotowana gdzieś tak w siedemdziesięciu procentach. Nie mam tam jeszcze wielu rzeczy, nie mam tam w dużej ilości pustych opakowań, wiader i innych takie rzeczy, które stoją puste, czekają w jakiejś sytuacji awaryjnej, mogą być potrzebne na przykład do tego, jak dowiozą wam wodę, żeby sobie ją jeszcze zgromadzić. Nie mam tam sprawy łączności w ogóle jeszcze ruszonej, nie mam awaryjnego zasilania, to znaczy nie mam zniesionego, nie mam odłożonego panelu wraz z modułem, który obsługuje mały panel solarny. Z elektryki jest niewiele, jest tam jakiś przedłużacz sobie zresztą zobaczycie na filmie. No, sporo, sporo jeszcze rzeczy muszę dorobić, także mówię, jest to przygotowane w siedemdziesięciu procentach, ale mniej więcej można zobaczyć, w jakim kierunku, jak ja to robię. Może będziecie mieli jakieś fajne uwagi, jak można się przygotować na takie coś, jak można by-, być gotowym na, na, na rzeczy, które mogą nas w życiu spotkać, zwłaszcza te przykre. Na pewno mam tam już stroje, te, o których mówiłem w filmie, gdzieś tutaj też wam to wrzucę. Stroje przeciwchemiczne niemieckie, które się świetnie nadają na, na, i na promieniowanie, i w przypadku, kiedy jest bardzo zimno, i w przypadku, kiedy trzeba się gdzieś schronić przed jakimiś wiatrami, czymkolwiek innym. Wiatrami. <laughs> Czyli po fasolce. Nie mam jeszcze mask, masek gazowych, muszę je znieść. O maskach gazowych coś tam ponawijałem też w filmie, który tutaj wam zapodaję. Przepraszam, że tak mi latają oczy, ale tak naprawdę nie wiem, czy mam patrzeć w kamerę, czy mam patrzeć sam na siebie. Więc raz patrzę tu, raz patrzę tu i będzie to pewnie męczące dla was, więc za to przepraszam. I co? Wrzucam film i na szybciutko wam go omówię. I lecimy. Więc tak wygląda. Jest to taka mała piwniczka. Te takie latające, ten to kurz, który lata przed aparatem, a nie duch. Jak widzicie, jakieś świeczuszki są w zapasie. To są te takie małe podgrzewacze. Trochę ich tu jest. Sucharki beskidzkie, no to to podstawa. Są tutaj zmagazynowane. Tu jest już jeden z koszyków z żywnością. Więc tak jak mówiłem, gotowe obiady, konserwy, makarony, przyprawy. Gdzieniegdzie są mydła, pasty do zębów. Jest dwudziesty trzeci rok, więc tu już zaczynam zabierać rzeczy, które są w tym roku już zjadane. No, herbata, tutaj jest część wody. Yy, co tu jeszcze jest? Yy, tutaj są chustki higieniczne, jakaś flara. Macie dalej yy, przybory do szycia, taki cały pęk opatrunków, taśmę izolacyjną. No to takie rzeczy, które się mogą przydać. Tu są te stroje właśnie niemieckie, ładnie zapakowane. Tu jest sprzęt do rękawiczki. Znowu są pokazane jakieś magazyny. Tam był sprzęt do umycia po ewentualnym jakimś może napromieniowaniu, umycia stroju. Tu są świeczki.
Też jakiś tam taki zapasik, żeby w razie co sobie siedzą, jeść nie wołają. Czyli kandlesy. Znowu jakieś, jakieś, um, jakiś dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, czyli już zabierane, to już jest, to już jest zabierane i, i zjadane w tej chwili. Natomiast tam dalej, tu dalej mam y, rzeczy nowsze. Narzędzia, to, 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 tak jak mówię, jeszcze nie wszystko na dole, tam przez moment było widać, tam mam troszeczkę jakichś weków, słoików, ogórków, kiszonek i tak dalej. Tak zwykły już po prostu normalna rzecz. Tu jest rocznik dwudziesty piąty, dwudziesty czwarty w tym miejscu. Co, co widać, widać. dwudziesty piąty na przykład. To sobie wszystko czeka, na dole było widać wodę przygotowaną, puste naczynia, tak jak mówiłem. Kuchnia na kartridże gazowe, których tutaj troszeczkę mam, plus sama kuchenka. No tu jakieś tam wkręty. To, to akurat w piwnicy po prostu miałem, więc sobie leży. No tu wiadomo, zapas sraj taśmy, która jest tu chyba podstawowym, najlepszym, najlepszym towarem, jeśli chodzi o, o higienę. Jakieś tam ogóreczki, apteczka, gaśnica. To tak bardziej w piwnicy, żeby było. Cóż my tu jeszcze mamy na tym filmie? Markery, lampka awaryjna. Tutaj są worki na śmieci w sporej ilości, plus jakieś torby, do w razie co ponoszenia czegoś. To jest jakiś, jakaś resztka węgla i tu jest troszeczkę z tej elektryki, jakaś lampa plus prze-, przedłużacze. Natomiast tak jak mówiłem, jeszcze to nie jest kompletne wszystko. Tak wygląda ten magazyn w tej chwili i, i nic tu nie zalega, nic tu nie leży długo, wszystko co mogę zużyję. Natomiast, yy, natomiast, yy, no, takie rzeczy jak narzędzia, trytytki, jak widać, jakieś tam śrubokręty z możliwością podbijania, czyli takie dłuta też. Koc tutaj termiczny wisi, plus, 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 plus trochę narzędzi typu młotek, siekiera, łom, yy, kilof, żeby się gdzieś włamać, czy żeby się obronić, czy żeby naciąć drewna. No i tyle. I tak ten magazyn w tej chwili wygląda. I cóż mam jeszcze dodać? Klucz ukryty, jak mówiłem, w pobliżu. Te takie przelatujące te to nie są żadne zjawy, to jest kurz. <laughs> Ja, ja, ja coś tutaj, jakiejś metafizyki się nie dopatruję, chociaż też przez moment myślałem, że to jakieś duchy. Tu mam takie grube wycieraczki, jakby trzeba było gdzieś jakiś samochodzik się wkopał, nie mógł wyjechać. Tutaj jest akurat zmagazynowany płyn, olej, płyn do mycia szyb, tam był olej, jakieś tam trytytki, sztućce plastikowe, tu oczywiście troszeczkę słojów, przetworów. To jest chyba najlepsza rzecz, która stoi najdłużej. Włas-, własnoręczne przetwory. Chyba najfajniejsza sprawa. No i co? I tyle. I tak to w tej chwili wygląda.
I cóż ja mam więcej wam jeszcze o tym powiedzieć? Jak będzie stan troszeczkę bardziej zaawansowany, znaczy jak będzie właściwie zamknięty temat tego magazynu, to, to, to jeszcze raz, jeszcze raz wam, że tak powiem, nakręcę. No i cóż, no, szykujcie się, bo różnie bywa, no, na świecie jest teraz bardzo niestabilnie, bardzo. Bardzo i bardzo wam dziękuję i życzę wam bezpiecznego życia i spokojnego. Także, także tyle. Trzymajcie się na razie. Hej!